Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
piętnaście minut po dziewiątej zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera w studio Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Iwona Mierzwiak w studio w Lubinie. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
I startujemy z dzisiejszą audycją pół godziny dla Was, drodzy słuchacze.
Tak, pół godziny, choć ja tutaj już muszę wam, drodzy słuchacze, powiedzieć, że po, po około dziesięciu minutach znikam, konkretnie w okolicy Dalkowa i Kurowa Wielkiego.
Znikasz?
Tam będzie dziś uroczyste podpisanie umowy na budowę ronda i drogi, ale o szczegółach dziś w serwisach w godzinach popołudniowych i oczywiście w portalu miedziowe kropka p l. Jak duża inwestycja, skąd środki i jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o pracę, to dziś poznamy szczegóły na właśnie tej konferencji prasowej o godzinie dziesiątej. Ale to dopiero o dziesiątej. Teraz trwa temat dla reportera, tak więc śmiało możecie dzwonić i informować nas o sytuacjach, które was ostatnio zaniepokoiły. Jedno dziś otrzymałem między innymi od naszej stałej słuchaczki, podparte zdjęciami. Już wysłałem zapytanie do odpowiednich służb w tym temacie. Na razie jeszcze nie będę za wiele zdradzał, dopiero jak otrzymam odpowiedź, to, to będziemy działać z informacją dla was w portalu regionu miedziowe kropka p l, a także na antenie Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Tajemniczy dzisiaj jest.
No nie można od razu wszystkiego wypalić. Choć akurat y, ten temat troszkę wypalaniu, wypalania dotyczy.
A!
Ale więcej na razie nie będziemy mówić. Wypadało się wczoraj, dzisiaj już całkiem przyjemnie na dworze i miejmy nadzieję, że tak pozostanie. Choć odrobinkę cieplej mogłoby jeszcze być, ale myślę, że najważniejsze, że nie pada.
Mogło, mogło.
Wczoraj się wypadało chyba za cały tydzień, tak więc teraz już tylko zdecydowanie lepsza aura, a na przyszły tydzień to już naprawdę takie około wakacyjne temperatury, z tego co widziałem, synoptycy prognozują dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni Celsjusza.
Nareszcie. Nareszcie.
I zobaczymy jak długo. Oby już na stałe.
Ja chciałabym już na stałe, no bez przesady. <laughs> Już i tak wymarzliśmy konkretnie.
Ja też.
Żeby jeszcze w maju chodzić w czapce, w rękawiczkach, to gruba przesada. I jeszcze skrobać szyby w samochodzie.
Tak, bo był taki przypadek.
Oczywiście. No, słuchacze, czekamy na wasze telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Dzwońcie, telefonujcie, opowiadajcie, co można by poprawić w naszym regionie. Może już się coś poprawiło w naszym regionie, może już jakiś temat został zrealizowany. Jeśli jest za co dziękować, to dziękujmy, wysyłajmy kwiaty i motyle. Są takie możliwości.
Ja wczoraj po y, pobycie na premierze filmu Cena Wolności studentów nowych mediów trzeciego roku Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, to ja y, dzisiaj na antenie chciałbym im złożyć podziękowanie, bo naprawdę kawał dobrej roboty z- zrobili tutaj.
Obejrzałem cały film, trwa blisko trzydzieści minut. Tam relacje z tego, jak te osoby, które aktualnie są bezdomne, weszły w ten stan. Niekoniecznie zawsze bezdomność jest łączona i powinna być łączona z alkoholem. Nieraz różne sytuacje życiowe doprowadzają do tego, że osoby nie mają swojego miejsca zamieszkania i muszą sobie jakoś radzić. Takie przesłanie na koniec tego filmu było, jedna z osób bezdomnych mówiła, że nie ma wiele, ale jest szczęśliwa. Polecam każdemu, choć jeszcze studenci dokładnie nie wiedzą po premierze, w jaki sposób dotrzeć do szerszej publiczności z tym filmem, ale myślę, że, że jak tylko wpadną na taki pomysł, to dadzą nam znać, a my damy wam znać, gdzie film będzie można obejrzeć. A zdjęcia z Miejskiego Ośrodka Kultury z tejże premiery możecie zobaczyć już teraz na miedziowe kropka p l.
Ja chyba studentom proponowałabym udać się do teatru w Głogowie i zaproponować w ramach kina mocnego, bo to pewnie mocne kino.
No, w, prze, przesłanie jest, przesłanie jest takie, że yy, no ma trafić, ma trafić do wnętrza osób yy, oglądających ten film.
Pasowałoby się w cykl.
Do mnie trafiło.
Ja myślę, że dyskusyjne kluby filmowe mogłyby się otworzyć na taką propozycję.
Tak, na przykład w Lubinie.
Myślę, właśnie, ja myślę, że Kino Muza w Lubinie byłoby też otwarte na taką propozycję, zwłaszcza że też niejednokrotnie sami takie dokumenty produkowane przez lokalnych twórców proponowali swojej publiczności, emitowali, więc moim zdaniem w naszym regionie nie powinno być problemu, żeby dotrzeć do odbiorców.
Mhm. Tak.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. My czekamy na odbiorców naszej audycji, na odbiorców tematu dla reportera, na telefony od Was, drodzy słuchacze, na kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Tak, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście w portalu miedziowe kropka p l. Oprócz tego, że wczoraj mogliście posłuchać w Miedziowym Magazynie Sportowym podsumowania sportowego weekendu, no to też informacje dotyczące startów judoków. Już w tej chwili możecie poczytać i zobaczyć na zdjęciach, jak poszło Głogowskiemu klubowi judo, judo, ale też będzie też druga informacja już niebawem w portalu, bowiem powstał nowy klub judo w Głogowie i o wynikach tych najmłodszych adeptów sportów walki też będziecie mogli poczytać i też otrzymaliśmy od trenerów zdjęcia, tak więc będziecie mogli sobie zerknąć i poczytać, jak to wyglądało. Bardzo dobra dyspozycja też lekkoatletów L K S-u Polkowice, o tym też możecie przeczytać w portalu miedziowe kropka p l. Bardzo dobrze im poszło na zawodach w Zgorzelcu i w Szprotawie, a szczegóły i wyniki w moim artykule.
Zapraszamy do portalu miedziowe kropka p l, do działu Nie Przegap i do zakładki Co, Gdzie, Kiedy również, bo tutaj podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie, ale w artykułach też są podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie. Między innymi Iwona pisze o biegu na cztery łapy. No to taka nietypowa i bardzo oryginalna impreza biegowa.
Tak.
<laughs> e, tak.
Bardzo fajna, wydaje mi się. Aczkolwiek powiem ci, Kasiu, że swojego psa nie zabiorę, bo by zaszczekał chyba tam wszystkich.
No tak, to jeszcze pies musi być odpowiednio wychowany do tego, żeby z innymi <laughs> mógł spędzać czas.
Tak.
No ale faktycznie impreza nietuzinkowa, no i co najważniejsze o charakterze charytatywnym, więc namawiamy wszystkich, nawet jeśli nie posiadacie czworonogów, bo to nie tylko o pieskach jest mowa, to zapraszamy, zachęcamy do udziału i y, przeczytacie szczegóły w artykule Iwony Bieg na cztery łapy, ale też u nas na antenie posłuchacie szerzej o tej imprezie, co będzie się działo, jakie jeszcze atrakcje się szykują, bo nasi goście będą po południu opowiadać o tym wydarzeniu.
Oj. Tak.
Pani Karolina Lorenz z Fundacji Life Code, a także pan Bogusław Godlewski z Centrum Kultury w Polkowicach. No właśnie, czy może podobne imprezy jeszcze będą się pojawiać w naszym regionie? No to trzeba posłuchać rozmowy z naszymi gośćmi.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, czekamy na wasze... Dzisiaj jeszcze nie było telefonu.
Jeszcze nie, nie wiem dlaczego.
Cały czas to my mówimy, a
Tak.
Nie.
to nasi słuchacze powinni mówić.
Właśnie. Mamy tylko jedno zgłoszenie, ale takie bez mówienia. To, to twoje, które ty otrzymałeś.
Bez mówienia. To moje.
Kontynuujemy dzisiejszy temat dla reportera, drodzy słuchacze. To, że tutaj Enrique Iglesias się pojawił na naszej antenie, to nie znaczy, że my nie czekamy na wasze telefony. No, bardzo czekamy. I na kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Iwona Mierzwiak w studiu w Lubinie też czeka na kolejne tematy. E, oczywiście Lubin, Polkowice, Głogów i inne miejsca w naszym regionie. A teraz odbieramy pierwszy dzisiaj telefon. Dzień dobry, witamy.
No dlatego właśnie dzwonię i, i od razu z podziękowaniem za ten mostek, kurde, w parku linowym, że dziurę, dziura jest zaklejona.
O, już?
Dajcie jej tam brawa i podziękowania.
Proszę. No to ekspresowe tempo mam wrażenie, bo
Bardzo.
No proszę bardzo.
przecież...
I tak samo było z tym małym mostkiem, szybciutko zrobili i, i ja się dziwiłem, że ten jest zrobiony już na cacy.
Mhm.
Podziękowanie proszę puścić.
Dziękujemy w takim razie za telefon i wysyłamy kwiaty i motyle osobom, które poprawiły, naprawiły mostek. No i bardzo cieszy, że telefon z kwiatami i motylami w naszej audycji się pojawił. To cieszy, że się poprawiają sytuacje w naszym regionie. Czekamy na e, ewentualnie kolejne kwiaty i motyle. Oczywiście, jeśli znowu coś się jeszcze poprawiło, to oczywiście można dziękować. Bardzo proszę. Ale też czekamy na kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Co tam jeszcze w ten weekend w Lubinie się dzieje? Iwona, opowiadaj. Jeszcze jakieś wydarzenie, na które wybierasz się akurat w ten weekend?
Na pewno będę wybierać się do Przemkowa w sobotę, ale o tej imprezie będziemy mówić pszczelej.
Będziemy, będziemy.
Tak, będziemy mówić później.
Ale będzie fantastyczna impreza.
No, zostawmy jeszcze na chwilę.
Dobrze, to ja tylko powiem, kiedy będziemy mówić.
<laughs> No, także.
Jutro po południu będziemy mówić w szczegółach, co będzie się działo, ile się będzie działo, a będzie się długo działo.
Mhm.
<laughs> Zresztą ci, którzy są bardzo ciekawi, to już tak troszeczkę mogą przeczytać u nas w portalu miedziowe kropka p l w zakładce co, gdzie, kiedy.
Tak.
Szerzej będzie pisać Iwona Mierzwiak na pewno jutro, tak się spodziewam. A jutro po południu goście będą opowiadać o tej imprezie.
Tak.
Będzie wicestarosta polkowicki Jan Wojtowicz i będzie dyrektor Centrum Aktywności Leśna Górka w Przemkowie pan Paweł Krawczonek opowiadał, co będzie się działo. Naprawdę szykuje się fantastyczna impreza i ja już sobie już sprawdziłam, jaka pogoda się szykuje w tę sobotę. Idealnie. Pełne słońce, cieplutko, przyjemnie, nic tylko korzystać.
Super, naprawdę cieszę się, że będzie pogoda przede wszystkim, bo to jest najważniejsza.
No, bo to plenerowa impreza, więc musi być idealna pogoda. No i tak się składa, że tym razem chyba się to wszystko uda.
Mhm, świetnie. Wiesz co, Kasiu, chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że właśnie odpowiadam, będę odpowiadać na miedziowe kropka p l w temacie lubińskiego rynku, a przede wszystkim o zmianach w organizacji ruchu. No ich nie będzie, bo tam jedna z pań dopytywała, czy będą jakieś zmiany w obrębie ratusza w Lubinie. Chodzi tam o to, że tam są utrudnienia dla mieszkańców i problem najemców lokali, w związku z tym, że nie można tam normalnie zaparkować, właściciele lokali rezygnują z najmu w tym miejscu. No i muszę powiedzieć, że żadnych zmian w organizacji ruchu przy lubińskim ratuszu nie będzie. Pozostaną też słupki automatyczne, które są zainstalowane przy wjeździe do rynku. Także ja o tym szerzej napiszę na, na miedziowe kropka p l.
Dobrze, to będziemy czekać na szersze.
I tym samym oczywiście odpowiem, tak, na, na pytanie naszej słuchaczki.
Mhm, mhm. Aczkolwiek taką już krótką i konkretną odpowiedź mamy, że dobrych wieści nie uzyskałaś niestety.
Tak.
No zobaczymy, jak będzie się sytuacja rozwijać, jeśli faktycznie...
No nie, nie, nie wszystko się da zrobić. No.
No, no właśnie, też... też...
Nie no, ja mam nadzieję tylko, że w końcu jakieś zmiany w, w organizacji ruchu będą y, oczywiście w rynku. Chodzi mi na przykład o parkingi przy Małym Kościółku, y, dlatego że tam y, nagminnie nie ma jak przyjechać, nie ma gdzie zaparkować. No powiem szczerze, nie jest, nie jest fajnie.
Mhm.
No i tam naprawdę można sobie y, łatwo zniszczyć samochód albo ewentualnie niepotrzebną kolizję spowodować, bo ludzie parkują sobie jak chcą. No i nie wiem, no kilkakrotnie mówiliśmy na ten temat już na antenie, nawet kiedyś pisałam o tym newsa i było na miedziowe kropka p l, no ale na razie się nic w tej sprawie nie zmieniło, aczkolwiek no miasto mówiło, że będzie coś w tej sprawie robić, ale na razie nic, kompletnie nic w tym, w tym temacie nie ma.
No to może kiedyś. Teraz już na zegarze dziewiąta trzydzieści jeden, więc zrobimy krótką przerwę na reklamę, a później mam nadzieję, że drodzy słuchacze zasypiecie nas telefonami.
Może. Dobrze.
Druga część tematu dla reportera, drodzy słuchacze, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Czekamy na wasze telefony i zgłoszenia nowych tematów, które wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Dzisiaj kwiaty i motyle się pojawiły, może jeszcze jedna porcja, czemu nie? Jeśli jest za co dziękować, jeśli jeszcze coś się w naszym regionie poprawiło, to jak najbardziej. Iwona Mierzwiak ze mną jeszcze oczywiście jest w studio w Lubinie, więc szczególnie czekamy też na telefony z Lubina, między innymi, między innymi, ale nie tylko, Polkowice i jeszcze inne miejsca w naszym regionie, więc zapraszam, zachęcamy.
A ja, Kasiu, czekam na bardzo oczekiwaną inwestycję, która ma być otwarta prawdopodobnie jutro, siedemnastego maja, w środę. Chodzi mi o przejazd ulicą Zielonogórską w Lubinie i to nowe rondo przy Spacerowej.
No właśnie, ostatnio dopytywała słuchaczka. No właśnie, właśnie.
Tak, no właśnie i, i miejmy nadzieję, że to, to rondo i, i ten przejazd przez tą ulicę Zielonogórską zostanie jutro otwarty. No to to będzie po prostu mm, chyba dla wszystkich wygodnie i, i tak.
Szaleństwo. <laughs> Wielkie święto w Lubinie.
No i dlatego ju- jutro rano będę jechała tamtędy zobaczyć, czy już otwar- otworzyli, czy nie. Także zobaczymy.
To po, bardzo proszę, od razu y, ekspresowo proszę dać znać mi, ja będę o poranku, więc proszę dać znać i, i będziemy informować <laughs> słuchaczy, że mogą jechać prosto.
Mam nadzieję, że otworzą. Tak, oczywiście. Dobrze.
Jak już wjadą do Lubina, to mogą jechać prosto, prościutko, prościusieńko, dwupasmówką.
Zobaczymy.
No byłoby dobrze, byłoby fantastycznie, już można by było wówczas ten środek miasta odciążyć.
Oj, skróciłoby mi się naprawdę.
No właśnie, właśnie, więc miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, żadnych przeciwności losu nie będzie i że już ten odcinek będzie otwarty i będzie można swobodnie no, rondem się poruszać, tak? Dobrze mówię. No właśnie.
Tak, tak, bo tam jest rondo, tak, nowe rondo.
No.
Zamiast wiaduktu oczywiście, który został zburzony.
Tak, tak. Tak, no burzy się trochę tych rzeczy w tym Lubinie, kładka zburzona, tam też będą zmiany.
Że mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Oj. <laughs> Tak, tak, tak. Kładkę też postawią do końca stycznia przyszłego roku, do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tak, tak, tak planują, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego tak będzie nowa kładka.
No, to jeszcze trochę trzeba poczekać. No to trzymamy kciuki.
Mhm, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tak.
Tak, tu już mamy jedną inwestycję na finale, więc na kolejną też jeszcze poczekamy. Uzbroimy się w cierpliwość i poczekamy na tę nową, nowiusieńką, świeżutką kładkę, ale to na początku nowego roku. Na zegarze dokładnie dwadzieścia cztery minuty do godziny dziesiątej, a więc dziewięć minut jeszcze audycji. Drodzy słuchacze, do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy na telefony. Kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego albo na Kwiaty i Motyle też może się doczekamy jeszcze, jeśli coś się poprawiło. O właśnie, jestem ciekawa, czy jeśli już będzie otwarty ten odcinek drogi i to rondo będzie funkcjonować.
Czy ktoś zadzwoni?
No właśnie, jestem ciekawa, czy będą kwiaty i motyle w temacie dla reportera jutro.
To ja stanę, słuchaj, to ja stanę tam przy tym, <laughs> przy drodze i będę dzwonić do ciebie. <laughs>
No dobrze.
Sama puszczę im kwiaty i motyle.
No widzisz. No, no taka długo oczekiwana już inwestycja, więc może jednak będą się jutro pojawiać kwiaty i motyle. No może tak delikatnie już zaczynamy je wywoływać. Zobaczymy, zobaczymy. Ale poczekajmy jeszcze do jutra. Nie wyprzedzajmy tak bardzo.
Oczywiście.
Jeszcze są pewnie inne tematy, które warto byłoby poprawić w naszym regionie, więc drodzy słuchacze, dzwońcie, telefonujcie, czekamy na wasze telefony, zgłoszenia. Opowiadajcie, co można by się by poprawić w naszym regionie. Jeśli chodzi o popołudniowych gości w naszym studio, to jeszcze dopowiem, że dzisiaj też rozmowa z Maćkiem Iżyckim. Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Głogowie proponuje Noc Muzeów. I to właśnie w ten weekend w Głogowie Noc Muzeów. Co będzie się działo, no to Maciej opowie, co proponuje Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Głogowie, ale w tym tygodniu też z okazji Nocy Muzeów będziemy zapraszać do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Głogowie, bo tam też bardzo ciekawa propozycja, bardzo ciekawa wystawa. O niej będzie opowiadał Dariusz Czaja z Towarzystwa Ziemi Głogowskiej, ale to nie dzisiaj. W inny dzień tygodnia, jak dobrze pamiętam, w czwartek odwiedzi nas w studiu i będzie opowiadał o tej wystawie. Też warto skorzystać, więc zapraszamy, zachęcamy. A jeśli chodzi o Lubin, to z tego co widziałam, w kolejny weekend Noc Muzeów. W sumie to dobrze, że to tak podzielone, bo można i tu skorzystać, na następny weekend gdzie indziej pojechać i też skorzystać, więc myślę, że to bardzo dobra opcja.
Tak, oczywiście. Sprawdzimy to, co będzie właśnie w Lubinie. Sama jestem ciekawa, jaki tam jest, jaka tam będzie organizacja, więc na pewno napiszemy o tym i powiemy na naszej antenie.
Tak, ale tym tematem to będziemy się w przyszłym tygodniu zajmować. W tym tygodniu Głogowska Noc Muzeów, w przyszłym tygodniu będzie...
Tak, dokładnie. Tak żeśmy się umówiłyśmy.
<laughs> Tak, tak. A w przyszłym tygodniu już będziemy się zajmować Lubińską Nocą Muzeów. A zawsze ciekawe propozycje w naszym regionie, więc no, trzeba korzystać. Skoro są takie propozycje, to trzeba korzystać, więc zachęcamy też do odwiedzin naszego portalu miedziowe kropka p l, do działu Nie Przegap i do zakładki co, gdzie, kiedy, a każdy coś dla siebie może odnaleźć, bo i miłośnicy poezji, miłośnicy dobrego kina, miłośnicy doskonałej muzyki. No, jest tych atrakcji sporo, zwłaszcza też, że przed nami weekend z doskonałymi filmami dokumentalnymi. Tak jest, festiwal z dokumentami w Głogowie i w Lubinie. No znów nam się w tym roku tak zrobiło, że i Głogów, i Lubin proponują. No w Lubinie to już jest właściwie taka tradycja, że pojawiają się hity tak. festiwalu Millennium Docs Against Gravity. No i to będzie tak naprawdę weekend na sto procent, bo i piątek, i sobota, i niedziela pod hasłem doskonałego kina dokumentalnego. W Głogowie też będzie taka propozycja i to w ramach wcześniej wywołanego kina mocnego. Festiwalowe kino mocne, trzy filmy w jeden dzień, to akurat dwudziestego maja, więc też pewnie te tematy będą się pojawiać na naszej antenie, drodzy słuchacze, więc jeśli chcielibyście uzyskać szczegóły na ten temat, warto słuchać Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Tych propozycji trochę mamy, nawet powiedziałabym, że bardzo dużo. Miłośnicy mocnego grania, no to powinni się pojawić w klubie Mayday w Głogowie w najbliższy weekend. Mayday Backstage, kolejna odsłona, taka majówkowa, majowka.
Tak zatytułowana impreza, więc o tym wydarzeniu też będziemy rozmawiać. To z kolei jutro z Agnieszką Lewandowską po południu, więc no, drodzy słuchacze, po południu zawsze ktoś nas odwiedzi i coś ciekawego wam zaproponuje, dlatego musicie słuchać uważnie. A teraz, zanim pojawi się kolejny telefon, mam nadzieję, że się pojawi. Iwona Mierzwiak w studio w Lubinie. W sumie też się nie doczekałaś tematu z Lubina albo z okolic, albo z Polkowic.
No nie.
No nie.
No nie, nie, nie doczekaliśmy się.
No nie.
Trudno się mówi, może będzie jutro więcej tych telefonów.
Dzisiaj tylko kwiaty i motyle. Tak, dzisiaj były tylko kwiaty i motyle.
Tak.
Może jutro też się pojawią. Obstawiamy z jakiego powodu. <laughs> Zobaczymy. Także Iwona, jutro bądź w przygotowaniu, żeby dać znać kierowcom o dobrych wieściach, dobre informacje.
Czujna.
Na nie będziemy czekać, a później może będziemy czekać na kwiaty i motyle w temacie dla reportera, ale to już na pewno jutro w naszej audycji. Drodzy słuchacze, będziemy na was czekać. Zapraszamy, zachęcamy, bo dziewiąta czterdzieści pięć już wybiła na zegarze, więc dziękujemy za ten czas z wami, no bo cały czas jesteśmy pewni, że byliście z nami.
Do usłyszenia.
A po dziesiątej jeszcze audycja Kurier Dolnośląski, więc bądźcie blisko.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.